Proszę powiedzieć, jaka jest rola banków w finansowaniu sektora ochrony zdrowia w Polsce?
Sektor bankowy to, można powiedzieć, krwiobieg gospodarki. Ochrona zdrowia jest elementem naszej gospodarki i banki zapewniają wszystkie potrzeby finansowe sektora ochrony zdrowia. Jeżeli chodzi o inwestycje, B F F Banking Group skupia się na właściwie każdym obszarze, od obszaru ubiegania się o dotacje, gdzie wspomagamy szpitale, szpitale w formie promes finansowania. Na samym etapie finansowania już inwestycji, realizowania tej inwestycji wspieramy pomostowo, tak żeby zapewnić szpitalom poduszkę bezpieczeństwa i aby cała realizacja przebiegła zgodnie z harmonogramem. I ostatni element to jest element już długoterminowego finansowania. Dzisiaj w, w K P O kluczowym elementem to jest finansowanie wkładu własnego, a tym znów bardzo istotnym elementem jest finansowanie V A T u, który jest, nie jest środkiem kwalifikowanym w K P O. Skupiamy się mocno, żeby zapewnić to finansowanie długoterminowe dla szpitali.
Mhm. I proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o K P O i inwestycje, bo to są inwestycje jakby jednorazowe, a jak długofalowo mogą się przełożyć na, na wsparcie, prawda, tutaj finansowe funkcjonowanie systemu ochrony zdrowia w Polsce?
K P O, w ogóle szpitale publiczne realizują inwestycje z, głównie z dotacji. To jest, są sektorem publicznym, a więc wspierane są przez publiczne środki. I K P O jednym z, jest jednym z tych elementów, jest kluczowym elementem transformacji systemu, systemu ochrony zdrowia. Niezwykle istotne jest teraz, żeby wykorzystać te środki w jak największym, w jak największym procencie. Można zwrócić uwagę na dwa, dwa elementy, na jakby rozwój opieki długoterminowej w szpitalach powiatowych i to będzie kluczowa transformacja szpitali, nazwijmy to mniejszych, regionalnych. I drugi element to cały obszar digitalizacji i ucyfrowienia szpitali.